Halleluja. Słuchajcie, niedługo wracamy do koncert i w dalszym ciągu będziemy tu dać wezwania ludziom. Opowiada się tutaj pewna historia. Człowiek, który znajdował się w Pismu Świętym. On miał czasu dla wszystko. Według Pismu Świętego, według Boga, według Ewangelii, ten człowiek miał czasu dla żona, dla dzieci, dla pracy przede wszystkim. A on miał takie czasu dla wszystko, aby robić. Bo on miał chęć wzbogacia się. Inaczej mówiąc, on miał czasu, aby zrobił wszystko. Ale jedna rzecz najważniejsza on nie robił. A Pan Jezus Chrystus mówi do tego człowieka. Pan Jezus Chrystus mówi do tego człowieka. Głupi i bezrozumny człowiek. Jeśli dziś będą prosili twoja dusza, dla kogo zostaje tego wszystkiego, co ty zgromadzasz? Inaczej mówiąc, Pan Jezus mówi do tego człowieka, Bóg mówi do tego człowieka, ty biegasz za życia, wszystko zrobi, ma czas dla wszystkiego, ale dla Boga nie ma czasu. To ma znaczyć sens. Jeśli dziś Bóg postanowi, że będziesz prosił twoja dusza, jeśli ty dziś Bóg będzie postanowił, że umierasz fizycznie, pytam tobie, dokąd idzie twoja dusza? Według religia, według człowieka, według diabła, według diabła religia człowieka jest trzy miejsca, abyś dusza trafiła. Ale według Pismo Święte, według Bóg jest tylko i wyłącznie dwa miejsca, aby z dusza człowieka możesz trafić po śmierć. Ja nie mówię według co człowiek myśli, bo to nie mnie interesuje. Ja nie mówię, co religia mówi, bo również nie mnie interesuje. Ale ja mówię według co Boże Słowo, inaczej Pismo Święte mówi. Ewangelia mówi, że tylko i wyłącznie jest dwa miejsca, aby dusza człowieka trafia po śmierć fizyczną. Piekło i niebo. Piekło, jeśli człowiek umiera bez Boga, umiera w grzechu świadomy, umiera bez Chrystusa, umiera człowiek jako bezbożnik, umiera człowiek, który zapomina o Boga, umiera człowiek, który nie przyjmuje ofiary Jezusa Chrystusa. Kiedy człowiek umiera i nie przyjmuje, co Pan Jezus Chrystus czynił dla niego, nie pokutuje z grzechu, nie przychodzi do Jezusa Chrystusa i umiera fizycznie, to niestety według Pisma Świętego ten człowiek trafi do piekła. A piekło znaczy wieczność daleko do Boga. Ale jest dobra nowina. Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu właśnie, aby dać wolność ludziom, aby wybrali, co chcą.
Tak jest, abyś wybrali Jezusa Chrystusa, by trafił do nieba, albo wybrali grzechy szatana, by trafił do piekła.
Ludziom grypsującym wolno.
Właśnie. I Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu właśnie dla ludzi grypsujących. Halleluja, tak jest. Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu za każdego kozaka, za każdego pijaka, za każdego złodzieja. I da szansę ludziom, abyś wybrali Jezusa, abyś wybrali zbawienie, abyś wybrali Boga, dopóki żyją. Bo właśnie, jeśli człowiek umiera dzisiaj, jeśli Bóg postanowi, postanowi, że jeżeli człowiek dziś umiera, dokąd idzie twoja dusza? Albo piekło, albo niebo. To życzę ciebie, tobie, abyś wybrał Jezusa, aby wybrał Ewangelię. Dopóki żyjesz, bo po śmierci już koniec, przychodzi tylko sąd. Po śmierci przychodzi tylko sąd. To niech Bóg ci błogosławi, niech Bóg da tobie szansę, abyś dziś jeszcze przychodził do Jezusa z pokutowaniem i skruszonym sercem. Przecież święta mamy. Halleluja, mamy święta. Pan Jezus Chrystus umarł na krzyżu, ale zmartwychwstał, żyje i może ci pomagać. Halleluja. Nie lekceważy, co mówimy do ciebie. Niech Bóg ci błogosławi. Niech Pan Jezus przychodzi z mocą Ducha Świętego do ciebie. Przychodź do Boga, dopóki jest czas, bo jutro może być za późno. Życzę Tobie błogosławieństwa, ale przychodź do Jezusa, dopóki jest czas. Niech Bóg ci błogosławi.